Siemano w kolejnym odcineczku. Dzisiaj e, troszeczkę pojeździmy i będzie nagrywane z trzeciej osoby. E, od razu na wstępie chcę wam wszystkim tutaj e, powiedzieć, że oczywiście przypomnieć tak naprawdę, że na pięćset, pięćset subskrypcji robimy konkurs i mam kilka innych niespodzianek. Mam nadzieję, że wam się spodoba, więc e, wbijajcie, wbijajcie po prostu te pięćset i potem <laughs> jak najszybciej tak naprawdę tysiąc, żeby tutaj pocisnąć z tymi subami. Oczywiście dajcie lajka, komentarz. I bardzo dużo osób się mnie pyta na Instagramie, to też możecie tutaj wbić, o rozmiar opon. A więc pokazuję wam tutaj, macie A T dwa dwa X dziesięć myślnik dziesięć i tutaj macie dwa pięć pięć sześćdziesiąt i dziesięć. Myślę, że to jest, to jest to, co mnie pytacie. Mam nadzieję, a jak nie, no to czekaj, to coś tu jeszcze jest? No, coś takiego, ale no, no nie, tu więcej nic nie ma. A z przodu? O, z przodu gdzie tu jest napisane? O, macie tutaj. Nie wiem, mam nadzieję, że coś tam widać. dwadzieścia jeden iks siedem myślnik dziesięć. E, także bardzo dużo osób to pyta, więc proszę bardzo. No i co? Lecimy. Fajnie, jakby się w końcu znalazło gdzieś takie prawdziwe wielkie błoto, a nie takie skrawki, ale póki co to jest spoko. Jedziemy dalej.
No, także bączki pokręcone, ale teraz trochę gadam najwyżej, bo tak cały czas wszystko z boku, więc o, ale teraz to mam nogi, mok- nogi mokre, <laughs> jak nie wiem. Trzeba w końcu te buty kupić. Masakra.